Ja w ciągu tych 2 dni tyle się na palmu nie nażarłem, co przez ostatni miesiąc. <laughs> Ciągle chodzę biały. <laughs>
Za dużo białka.
Dobra, Krzysiu, co robimy za trening? Robimy pompę?
Pompę jakąś. Nie robimy jakiegoś specjalistycznego treningu.
Teraz robimy pompę!
No nie wiem, czy ja jestem gotowy na taki trening. Z tobą.
Nabijamy karabiny!
No nie wiem, bo mnie łokieć boli.
Dobra, teraz Team Napalm się zebrał!
Nie, dobra, robimy coś, dobra.
<laughs> Dobra, to była taka scenka. W komentarzach napiszcie, kogo tutaj, kto kogo.
Tak, tak. Kogo parodiowaliśmy, no.
Tak, dokładnie. Ogólnie no Krzysiek mnie przygotowuje, nie? Teraz. Trenowaliśmy razem ile razy, Krzysiu?
Dwa.
Mocne przygotowania razem z Krzyśkiem, 2 razy już trenowaliśmy razem.
Słuchajcie, to tylko po prostu jest tak, jak ja na prawko zdawałem na motocykl, podjechałem już motocyklem i instruktor mówi, o, to by będą wystarczyły 3 lekcje. Zamiast mnie zjebać, to ten. Tak samo Tarzan, no. Chłopiec ogarnięty, widać, kurwa, przystojny jest. To nie musi, kurde, dużo trenować. 2 treningi mu wystarczą, wszystko wie. Nie, a tak serio to Tarzan ma na razie fajty, więc nie ma tu jakichś dużych przygotowań. Na razie to, co się spotykamy, to ewentualnie trochę techniki go uczę.
Ale niedługo już zaczynamy.
No, ja na przykład, wiesz, miałem taki problem ze względu na jakieś tam kontuzje, jakieś, kurde, dysbalanse mięśniowe i tak dalej, że taki magiel przeszedłem przez szkołę trójbojową i bardzo fajne wzorce jakieś to poznałem, co jak pracuję, także znam, jakby mogę się położyć, postawić w pozycji Mateusza, że na przykład tu czy łopatkę inaczej poprowadzić ten, bo jakby nie trenował nigdy, więc mogę mu takie małe rady dać i wiesz, jak plecy robiliśmy, nie? Od razu inaczej czuję, nie?
No, fajnie, fajnie, nie? No tak.
A jak inaczej czuję, to też to inaczej te mięśnie będą pracowały, no nie?
Dobra, Krzysiu, trzymaj.
Zawsze mu powtarzam,
Ty, to przyklejone jest?
zawsze mu powtarzam, że pamiętaj, trenujemy od razu, bez rozgrzewki, od razu największy ciężar.
Tak.
To jest trochę...
Od razu największy ciężar bez rozgrzewki i napierdalamy.
Tak, dokładnie.
Dobra, to się...
To standardowo. Tak z Tarzanem jest.
Chciałbym wam powiedzieć, że wasz kolega Marcin 72 kilo podnosił dzisiaj.
Ale co, jedną ręką?
No, na tym, na
Na
Ale gdzie?
ławce, no.
ławce? Znaczy ja też bym mógł, nie?
Tu?
Ale generalnie, jak to mówiliśmy, nie będziemy pajacować, nie? Do kamery.
No pewnie, że tak.
Nie, delikatnie zrobimy taką pompę, nie?
No, także te 70 innym razem, nie? Zrobimy.
Zostawmy dla nich tam, niech mają coś życia.
No sam, nie będę tutaj rekordów tutaj bił, nie? No. My bareczki sobie delikatnie podpompujemy. Co, wziąłeś 70? No, ja sobie...
Tak, tak.
Znaczy, ja te 70 to tak, wiesz, na bareczki bym wziął, nie? Ale wiecie, łokieć boli, nie? Bark troszeczkę, nie pamiętasz, w tym lesie, nie?
Tak.
Jechaliśmy i spokojnie. Na razie dyszki. Nie chcę, wiecie,
Dobra, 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 ja to słyszałem.
chcę, żeby to nie połamał się.
No, ja to słyszałem. W ogóle weź to wytnij w ogóle, nie? <laughs> No a kto?
A ja mam ci założyć, dobra. Możesz teraz takie ujęcie zrobić, jakby dwudziestka taka wchodziła, nie? Taka.
Przecież godzinę zapłaciłem za godzinę, nie?
Fakturka FA, syk. Trochę bliżej musisz się wsunąć. Nie, nie. Podłóż i trochę bliżej, tak żeby ci tutaj wpadała sztanga. Tu. Trochę bliżej. Tak żebyś miał tyle od brody, serio.
No.
My chcemy ten ruch wykonać jak najbliżej, bo to jest maszyna jednak, która ma tor ruchu, no nie? Więc nie możemy ją manipulować jak sztangą, a też nie chcemy jej gdzieś tu wyciskać, nie? Bo to też niekorzystnie dla barku, więc
No mi każe być bliżej, a on musi być dalej, nie?
nie zrozumiesz.
No, <laughs> nie zrozumiesz.
To są tajniki. To są tajniki budowania barków według Rzyszta.
Tak.
Nie zrozumiesz. Nie, chodzi o to, żeby każdy miał do siebie dobrane taką trajektorię, żeby mógł sobie opuścić no jednak na tą, załóżmy, wysokość. No i wiecie, każdy ma troszeczkę inaczej ułożone łopatki, barki i tak dalej. Tak. Tu miałeś się trochę przesunąć, nie? Ale spoko. Okej, barki? W sensie czujesz komfort?
Tak, tak. Mhm.
Komfortowo, tak? Dobra. Łopatki mocno dopinać. Ważne, żeby pracować tu dobrze łopatkami, no nie? Żeby barki były po prostu bezpieczne. I je.
O.
<laughs> Z czym ci się kojarzy napalm?
Napalm?
Tak.
Napalm mi się kojarzy z zajebistym treningiem i nieprzespaną nocą, jak wezmę go za dużo. <laughs>
Tak działa.
Tak jest.
A czym jest dla ciebie Napalm Team?
Dla mnie Napalm Team jest jak rodzina. Bracia, których nigdy nie miałem. Za wysoko to złożyłem.
Kurwa, nie ma takich długich łap.
Patrz, patrz, pozowanie. Jak to się robi, Krzysiu? Jak ta ręka była?
Na biodrze, czy co?
Tu? No i jak dalej?
No, ja ten najszerszy musisz dopiąć. Tu wypiąć, wypchnę, do góry wypchnąć. I w bok. Żeby się nie skracać, tylko poszerzyć. No, coś takiego. I mocno brzuch. Tylko że Tarzan jest teraz na masie. Chciałem wytłumaczyć. On jest na masie. Ja też w sumie. Od 3 tygodni, bo mieliśmy ten materiał wcześniej nagrać, to jeszcze forma by była jakaś.
Nie, no to kocha na brzuchu.
Nie no, u ciebie tak.
O, jest kocha na brzuchu, nie? Widzę cię w lustrze, kurwa.
No, już wiem. <laughs> Dlatego pokazuję. Zaraz stówę narzucimy. I będą chłopaki więksi, lepsi. Zapierdolimy tutaj 300 kilo. Mógłbym tak nieskończoność, ale poddaję.
Napalm Team! I'm the legend!
Do klateczki, do klatuni. O. Dobrze. Trzymaj łopatki, trzymaj łopatki, trzymaj łopatki. Jak idziesz w górę, trzymaj łopatki. Elegancko.
Dawaj! On może tak w nieskończoność! Nieskończoność!
Easy work. Easy money. Lecisz sam. Do klaty, do klaty. Do klaty. Dawaj, sam, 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 sam. No, jeszcze raz. Dobra. Tutaj, o. Kolegę będę naśladował właśnie. Flex Lewis. Podobieństwo. Nie, było podobne? Muszę trochę poćwiczyć. Nie moje pozy, ale postaram się bardziej następnym razem. No dobra, teraz oczywiście sobie trochę żarty robimy, aczkolwiek fajny klimat, atmosfera jest. Zobaczcie, jesteśmy w stajni, czyli właściciela tutaj całego Fitness Authority, na jego tam posesji zrobił sobie stajnię, do której 12 lat temu przyjeżdżały gwiazdy, tak?
Przyjeżdżały gwiazdy.
I to na przykład Rich Gaspari, czy oczywiście nasz Radek Słodkiewicz tutaj trenował. To są wczesne lata, tak? Kiedy ta kulturystyka w Polsce tak zaczynała ożywać, YouTube ożywał, to tutaj największe gwiazdy trenowały, nawet Robert Piotrkowicz.
Zobaczycie, te materiały, będą przebłyski tych starych materiałów, tych treningów tutaj, w tym naszym materiale, więc serdecznie Was zapraszamy do oglądania.
No właśnie tak ma być, nie?
I my powinniśmy być trochę zaszczyceni, że tutaj jesteśmy, co?
Także no ja jestem, nie? Ogólnie mówię, taka beka, bo my Cały czas tak z Tarzanem robimy.
No.
My nie możemy tak się nie śmiać i tak dalej.
My po prostu tacy jesteśmy, no.
Ale to nie znaczy, że ciężko nie trenujemy.
Patologiczni, ale kochani.
Nie, ja mówię, to nie znaczy, że ciężko nie trenujemy, no nie? Także wiecie, to się samo wszystko nie dzieje, nie?
Czekaj.
Co? Aha, myślałem, że pionę chcesz przyjąć.
O, piątka, no dobra, dobra.
No ja nie chciałbym być taki wysoki. Wiecie, ile kilogramów bym musiał ważyć? Ja pierdolę, chyba ze 140. <laughs> Żeby na scenie gdzieś tam ogrywać. No tyle musisz dorzucić, nie?
No co, no dobra, to lecimy ostatnią serię i co?
Troszeczkę. No ostatnią serię. Lecimy i co? I lecimy dalej.
Tak jest.
No dobra, cieszymy się, że mogliśmy tutaj zrobić trening z chłopakami. Zaraz jakąś sesyjkę szybko jeszcze walniemy. A materiałów oczywiście możecie się spodziewać od nas wielu, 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 bo Fitness Authority oczywiście i Team Napalm są nastawieni.
Będzie z wami teraz, na długo zostajemy.
Oj, będziemy jeździć po całej Polsce.
W komentarzach napiszcie, jakie miasto mamy odwiedzić z Napalm Team.
O, właśnie, dokładnie, jeżeli macie propozycje siłowni, w których mamy się zjawić i oprócz treningu rozdać masę, masę suplementów, to dawajcie znać w komentarzach, nie?
Masę suplementów, dostaniecie dużo gratisów, będą, co będą?
Na masę i na redukcję.
Będą konkurencje.
Będą konkurencje, będą na pewno nagrody w formie suplementów, ale nie tylko, bo może jakieś prowadzenia, może jakieś wyjazdy, cholera wie.
Zbić z nami pionę, zrobić fotę.
Tak jest.
W komentarzach napiszcie, które miasto odwiedzić, jaką siłownię.
No i co? Pewnie spotykamy się też w dniu jedzenia.
Był z wami Rzyszt, był z wami Rzyszt.
I Tarzan. Piona mordo. Dobry trening, dobrze.